Witam Państwa bardzo serdecznie. A dziś, drodzy Państwo, wracamy do naszej polskiej aktorzyny. W zasadzie ona jest Polką z urodzenia, ale to jest taka polsko-włoska w gruncie rzeczy aktorka mieszkająca we Włoszech i robiąca tam karierę. Ja muszę przyznać, że do tej pory nie wiedziałem, kim ona jest w ogóle, ta Kasia Smutniak. Kasia Smutniak, no źle się kojarzy, no coś smutnego jakby tutaj miało nam sugerować, że będziemy mieli do czynienia z jakimś smutkiem i rzeczywiście będziemy mieli do czynienia ze smutkiem. No nic na to nie poradzimy, drodzy Państwo. Ta Kasia Smutniak, taka aktorzynka, która tam w kinie włoskim robi karierę, występowała tam w jakichś produkcjach w Hollywoodzie. Ja o niej zrobiłem całkiem niedawno, drodzy Państwo, materiał na kanale, mimo że nie znałem tej dziewczyny w ogóle, bo ona dostała angaż do roli Maryi, czyli matki Jezusa Chrystusa, w drugiej części filmu Pasja Mela Gibsona. Ten film jest właśnie realizowany, Zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, i tam będzie grała Kasia Smutniak, słuchajcie, rolę Maryi. Rolę Maryi, matki Jezusa Chrystusa. Akurat sobie Mel Gibson wybrał taką aktorkę, bo mu pasowała po prostu, wizualnie mu pasowała do tego, żeby się wkomponować w pewien schemat, powiedzmy, tego filmu. Do roli Jezusa nie powróci już Jim Caviezel, aktora zastąpi Jaakko Ohtonena, znany z produkcji takich jak Upadek Królestwa, Wikingowie i coś tam, coś tam. W filmie pojawi się także polska aktorka Kasia Smutniak, która zajmie miejsce Mai Morfenstern i wcieli się w Maryję, matkę Jezusa Chrystusa. Czyli jest wymiana obsady, po prostu dlatego jest wymiana obsady, bo kosztowałoby to naprawdę kupę pieniędzy, gdyby trzeba było z użyciem sztucznej inteligencji zmodyfikować tych aktorów, którzy ponad 20 lat temu odgrywali tę rolę, czyli rolę Jezusa, Jima Caviezela i tej, prawda, matki Jezusa Chrystusa, Mai Morfenstern. To czytałem o tym, że to kosztowałoby naprawdę bardzo dużo pieniędzy, więc zdecydowano, że zatrudnimy jednak nowych aktorów. No i tutaj Kasia Smutniak się nam pojawia w tym swoim całościowym smutku. Ja zrobiłem taki w zasadzie dokument o tym, że Polka zagra matkę Jezusa Chrystusa. Nie odwoływałem się do jej aktywności politycznej takiej, a widzę teraz, że tej aktywności jej politycznej jest naprawdę bardzo dużo. Ona jest, drodzy Państwo, nieco gorszym albo jeszcze większym wcieleniem satanizmu niż Basie kurdej szatany, niż Agnieszki Holland z tymi wszystkimi dziwactwami, niż te, prawda, Marty Lampart, niż te Magdaleny filozofy wszystkie, niż te lewackie dziwadła tam, które się pojawiają, niż te strajki kobiet ze wszystkimi tymi oświeconymi, prawda, wspaniałymi dziewczynami, które tu nawet krzyczały w tym Sejmie, bo Szymon Hołownia to wpuścił do tego Sejmu, prawda, żeby tam było miło, żeby tam było sympatycznie.
Nam, jak to on pomaga tym ludziom uciśnionym, ciemiężonym, więc one tam skakały, darły te swoje ryje zaplute, brudne, obrzydliwe i ona to wszystko popiera, słuchajcie, w sposób naprawdę, który umniejsza kwestii godności. No i tutaj Państwu zaprezentuję oczywiście to zdjęcie tej dziewczyny. Ona popiera wszystko, to co jest szkodliwe w gruncie rzeczy. Ja myślę, że to należałoby jej wytatuować teraz na gębie. Ktoś powinien ją tam złapać, po prostu wytatuować, wydziarać jej to wszystko. Niech już to ma na własność. Ja myślę, że tą rękę należałoby jej też przykleić po prostu. Zwyczajnie, tak jak złodziejowi się kiedyś rękę odcinało. Tak było, drodzy Państwo. Ale myślę, że należałoby jej to wytatuować. Lem kiedyś twierdził w latach 70., to tam oczywiście miano do niego jakieś problemy, takie pretensje, że on powiedział, że rozpłód powinien być kontrolowany i niektórym ludziom na czole należałoby napisać, że tam, prawda, mają coś wytatuować po prostu, że mają coś z głowami, czyli generalnie rzecz biorąc napiętnować delikwenta, dać do zrozumienia całemu światu, że oto jest ten niewolnik, który służy temu, co jest zbrodnicze. Ale tutaj mamy do czynienia z aktorką, słuchajcie. No to jest, jakby to powiedzieć, drodzy Państwo, no to jest aktorzyna, no jest to aktorzyna i nie oczekujmy od aktorów, że oni będą kimś innym niż tylko aktorami. No on zagra wszystko, no jak mu powiedzą, że ma zagrać Jezusa. No akurat Jim Caviezel to jest bardzo religijny człowiek. On przeżywał to, że nie może wystąpić w drugiej części Pasji Mela Gibsona. On to bardzo przeżywał, bo on chciał zagrać tego Jezusa. No dobrze, no bardzo mnie to cieszy, że wiecie co, w Filipinach na przykład są takie maniery, że tam gdy są święta wielkanocne, to ludzie się tam przybijają do krzyża. No tak chcą też naśladować Jezusa Chrystusa. To cierpienie takie, które oczywiście fizycznie jest przeniesione, bo tam krzyża Jezusa Chrystusa to może już nie do końca by tam ktoś chciał, prawda, dźwigać na sobie, nieść. Nie, to jest taki ciężar, ale jak w filmie można zagrać Jezusa, to jest fajne. Bo można też być gwiazdą, to jest gwiazda taka, Jezus Chrystus w pasji Mela Gibsona, to jest wielka gwiazda, prawda? Ukazać to cierpienie, to jest elektorat potężny, bo tam są miliardy ludzi, są chrześcijanami. Już za niedługo znikną z powierzchni ziemi, bo tam oczywiście muzułmanie przejmą teren, ale to myślę, że taki aktor, on tutaj bardzo chciał się pokazać z tej strony takiej religijnej, ale aktor, to jest w końcu aktor. No bo kroczyć drogą Jezusa Chrystusa, w rzeczywistości być naśladowcą Jezusa Chrystusa, to oznacza nic innego, jak tylko skończyć wiadomo gdzie, drodzy Państwo. No, jeśli tego nie rozumiecie, to chyba nie jesteście chrześcijanami. Idziecie na stos, idziecie na krzyż, albo zostajecie wyrzuceni na arenę tam, prawda, jak w Cesarstwie Rzymskim i tam już na was czekają lewki. I te lewki już przygotowane to po prostu takiego chrześcijanina rozszarpią na strzępy. No ale my tutaj mamy tę sytuację taką nieszczęśliwą z tą naszą Kasią Smutniak. Cóż to ona wygaduje tutaj, cóż to ona pokazuje, te pioruny, te, prawda, symbolika niemalże adolficzna, runiczna.
Cokolwiek by o tym nie powiedzieć, czy ktoś taki może zagrać Maryję, Matkę Jezusa Chrystusa, czyli ktoś, kto nawołuje jednoznacznie do tego, że możemy to życie, które jeszcze nie zostało, prawda, wydane na świat, że możemy je, prawda, unicestwić, że możemy je zmaltretować, a będziemy wspierali oczywiście zwierzątka, kotki, pieski, robaczki, wszelkie, będziemy się troszczyli o wszelkie inne życie, bo na przykład zwierzątkom nie wolno zrobić krzywdy absolutnie, ale takim właśnie w tej sytuacji tutaj, bo tu zrozumcie, że muszę także używać słów poniekąd zastępczych, ale w tej sytuacji no to przymykamy oko i pani doktor Mengele, ta słynna afera z Grzegorzem Braunem, która tam gdzieś wyniknęła, prawda, pani Gizela, to możemy to robić, czy to w siódmym miesiącu, ósmym czy dziewiątym, nie ma to żadnego znaczenia. Więc teraz jest wysłana petycja, słuchajcie, do Mela Gibsona, że ktoś taki nie może wystąpić w tym filmie. I zobaczymy, jak zareaguje oczywiście Mel Gibson, jak on tutaj się do tej sytuacji ustosunkuje. Ja zakładam, że machnie po prostu na to ręką, bo dla niego aktor jest narzędziem do tego, żeby opowiedzieć historię i nikt się nie będzie naprawdę zastanawiał, czy to jest aktor, który może to zagrać, czy nie może, czy on to zrobił coś tam, czy nie zrobił, czy on tutaj popierał, prawda, wpuszczanie biednych migrantów na granicy polsko-białoruskiej, jak tam Agnieszka Holland, córusia słynnego czerwonego komucha, bardzo podobnego do tej rodziny Wysockiej Sznepf obecnej. Tak to wyglądało i to byli biedni ludzie, którzy przeskakiwali przez te płoty, tutaj się dostali z Afryki, z krajów arabskich, słuchajcie, przez całą Europę do Moskwy i z Moskwy dopiero na Białoruś. Białoruś przepuściła tych wszystkich biednych ludzi, którzy nawet dokonali czynu haniebnego, raniąc przy tej okazji, czy nawet zabijając w niektórych przypadkach żołnierza Polskiej Straży Granicznej. Oni to wszystko wspierają, żeby sobie tutaj ludzie przeskakiwali przez płoty na granicy tutaj, bo my musimy to wszystko wpuszczać. Agentów rosyjskich oczywiście, bo tak działała też Polska Tuska na przestrzeni tego etapu mądrości, który już minął, bo teraz nie wpuszczamy, teraz już nie wolno. Teraz wpuszczamy bardziej przez granicę polsko-niemiecką, bo tutaj też się cuda dzieją, ale to wszystko się, drodzy Państwo, wydarzyło na przestrzeni czasu i to wszystko było promowane przez ludzi takich jak właśnie Kurdej Szatan, prawda, ta cała Agnieszka Holland, te wszystkie aktorzyny śmieszne, ta miernota, ta cała dziwaczna sekta tych polityków, między innymi Joński i Szczerba, jak to oni tam pizzę nosili, jaki to PiS wtedy był zły, jaki straszliwy, że oni tam chcieli granice zabezpieczyć i ona to wszystko popiera, łącznie z tym, że popiera to wszystko, co jest lewackie i co jest neomarksistowskie. Ale w gruncie rzeczy, drodzy Państwo, bo teraz nie zapominajmy, że Kościół jest dzisiaj diametralnie innym miejscem w kulturze niż kiedyś. Dzisiaj Kościół popierałby prawdopodobnie wszystkie dewiacje i popiera oczywiście, bo tam nawet delegacja tych ułomów RTV AGD została wpuszczona do Bazyliki Świętego Piotra. Zostali wpuszczeni z tym krzyżem, prawda, owiniętym tymi wstążeczkami w tych kolorach tak zwanej tęczy. To jest wszystko promowane, czyli to wszystko, co niegdyś uchodziło za grzech, za rodzaj zdemoralizowania, żeby się ludzie podnosili jednak na wyżyny swojej aktywności duchowej, czyli moralności.
Tak jak Jezus Chrystus uratował przecież swoją uczennicę Marię Magdalenę, uwolnił ją od ciemnych stron i od grzechu. Tak to wyglądało. To dzisiaj jest promowane, więc ona niejako wpisuje się w pewien krajobraz tego, co z Kościołem może mieć bardzo dużo wspólnego. Ja nie twierdzę, że ona ma cokolwiek z Kościołem wspólnego, ale nie twierdzę także, że te petycje, te donosy, drodzy Państwo, do tego Mela Gibsona, bo tu nawet Polacy piszą donosy do Mela Gibsona, żeby jej nie angażował, że my nie chcemy takiej matki polskiej, prawda, Maryi, matki Jezusa Chrystusa. I jest to coś obraźliwego. Ale zakładam, drodzy Państwo, że teraz Mel Gibson już nie będzie tracił czasu na poszukiwanie aktorki, która mogłaby ją zastąpić, więc taka ścierka po prostu zwykła, taka Kasia Smutniak, która też nakręciła jakiś tam dokument o tych biednych dziwolągach z tej granicy, tutaj przenoszonych nam, przeskakujących, którzy tu cierpią, prawda, wielkie katusze na ziemi, oni do Polski chcieli się przez Białoruś przedostać, jakież to wszystko jest wspaniałe historie nam tutaj opowiadane, jaki to jest wielki humanizm, gdy tym samym gdzieś na świecie, w Stanach Zjednoczonych czy w innym kraju żołnierze po prostu otworzyliby ogień i nawet by się nie zastanawiali, gdyby jacyś obcy ludzie próbowali się dostać prawda, za granicę tego kraju, bez dokumentów, w sposób nielegalny, bo to jest nielegalne. Jest od tego punkt graniczny, gdzie ludzie przychodzą, oczywiście składają dokumenty, dostają azyl, dostają możliwość pobytu w danym kraju, możliwość pracy, ale oni nie chcą pracować, oni by chcieli tutaj żyć na nasz koszt. Ale to wszystko, mówię, wpisuje się w nowy wymiar tego kościoła. Jestem ciekaw teraz, jak zareaguje Mel Gibson w stosunku do tych donosów oczywiście tutaj, dotyczących Kasi Smutniak, ale ja bym się nie zastanawiał naprawdę. Ja bym to jej wszystko, co sobie tutaj na tym pysku wypisała, ja bym to jej wytatuował już na trwałe, niech to ma już na wieki, a tą rączkę taką z tym sympatycznym paluszkiem wyciągniętym to przykleił do pyska, no niech sobie to nosi, no skoro ona pokazuje nam coś takiego, szydząc z tradycji chrześcijańskiej, w ogóle szydząc z życia, no bo zdajmy sobie z tego sprawę, że możemy zrobić z człowiekiem to, co nam się podoba, to niech to nosi sobie, ona nam robi to, to my jej robimy dokładnie to samo. I wracamy do momentu Starego Testamentu. No ja już nic na to, drodzy Państwo, nie poradzę, ale trzeba jakoś walczyć z tym obłędem. Tak to wygląda. I to jest właśnie nasza polska Maryja, Matka Jezusa Chrystusa. Tak wygląda. No widzicie Państwo, jaki obłęd. Nawet jakby człowiek chciał rzeczywiście coś dobrego powiedzieć, to się nie da. No nie da się. Trudno znaleźć choćby jeden dzień, gdy możemy coś takiego z poczuciem sensu, troski, nadziei na lepsze jutro przekazać drugiemu człowiekowi. To wszystko, z czym się dzisiaj mierzymy, to jest piętnowanie po prostu obłędu i głupoty społeczeństw zrodzonych na neomarksizmie. To tyle z mojej strony. Zachęcam Państwa do odwiedzin także mojego drugiego kanału. Link do tego kanału w pierwszym komentarzu. Tam zawsze każdego dnia znajdziecie Państwo ciekawe, interesujące filmy. Z mojej strony to wszystko. Kłaniam się nisko i pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!